Jak wiecie, do gry zostały wprowadzone rekiny. Okazuje się, że na nich można pływać. Mają również jedno ukryte zastosowanie. No i widzowie, dzisiaj robimy challenge 24 godziny na rekinie. Jeśli pod tym odcinkiem zostawicie 20 tysięcy łapek w górę, to jutro zrobimy tak szalony odcinek, że wam po prostu jutro klapki spadną z nóg. Przypominam wam jeszcze, że jeśli jeszcze nie kupiliście karnetu, możecie go kupić z kodem Ewela. A jeśli nie macie na karnet, możecie dzisiaj wygrać. No i oczywiście, żeby wygrać taki karnet bojowy, to oczywiście musicie wpisać kodzik Ewela do sklepu, zasubskrybować kanał, zostawić łapkę w górę i zgłosić się w komentarzu. Widzowie, jak możecie zauważyć, wreszcie mamy sezon trzeci i dzisiaj będziemy robić bardzo szaloną rzecz. No i oczywiście jestem z Martyną. Cześć Martyna, siema, siema.
Siema.
Co tam słychać, jak ci się podoba sezon?
Moim zdaniem kozak.
Kozacki. No słuchaj, dzisiaj zrobimy sobie bardzo szaloną rzecz, ponieważ będziemy pływać na rekinach. Tylko najważniejsze jest to, żebyśmy mogli znaleźć wędkę. Popłyńmy, może polećmy sobie tutaj na tą stronę miejscówki. I widzowie, jak wiecie, na rekinie można pływać. Nie wiem, czy wiecie jak, ale ja już odkryłem, jak to zrobić. I dzisiaj spędzimy na tym rekinie 24, no, w sensie cały, cały mecz. Dobra, ja już szukam tutaj rekina. Jak wiecie, rekiny zostaje dodane do gry. Miały być też samochody, ale okazuje się, że samochody będą trochę później, jak będzie mniej wody. Czy ty widzisz jakiegoś rekina, Martyna, czy nie? Potrzebne nam dwa na pewno.
Na razie nie.
Dobra, to zlutujmy. Ja biorę wędkę, zabieram szybko wędkę. Dobra, mam wędkę. Dobra, mam też dla ciebie chyba wędkę. Tutaj jest, no, jest wędka. Szybko zlutujmy jakieś itemy, żeby nas, wiecie, nie zabili zbyt szybko. Tu masz, Martyna.
Trzymaj wodkę.
O, dzięki. Dobra, dawać mi tu rekina jakiegoś. Dawać tutaj jakiegoś rekina. Pozbierajmy jakieś matsy. W ogóle możecie widzowie napisać, jak wam się podoba ten sezon. No moim zdaniem super. W ogóle moja ulubiona broń wróciła do gry. O, dobra, jest.
Wiem.
Oj, uważaj, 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 bo on się rzuci. Dobra, ja go łowię, ja go łowię. Chodź, rekin.
Dobra.
Rekin, chodź tu. Rekin. Ty płynie tu czy nie? Płynie tu, płynie tu, płynie tu. Płynie tu. Pierwszy raz to będę robił, widzowie. Dobra. Uuu! O jecie! Ty! Jak tym się płynie? I to jest ciężkie.
No, na shifcie on ma takiego powera trochę.
Na shifcie? Serio? Ej, mam nadzieję, że on mnie nie zaatakuje. Dobra, szukamy teraz rekina dla Martyny. Dobra, szybciej, szybciej, rekinie. On tu gdzieś powinien być. Bo ja jak wcześniej grałem gierki i patrzyłem na nową miejscówkę, to tych rekinów było pełno.
Strzelają do nas.
Dobra, uciekam, uciekam. Wow! Ale to jest zabawa świetna na tych rekinach.
To jak ten, na E musisz.
Da się skakać! Czaisz to?
To jest kozackie.
Ej, ale on mi nie odpłynie, jak go puszczę? Kolego mój drogi, parkujemy, parkujemy, parkujemy. Wyjdź. Ej, co się z nim dzieje? On się będzie...
On jest agresywny.
Nie, nie.
Tak.
Dobra, uciekł, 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 uciekł.
Ale wrócił do wody.
Dobra, ja potrzebuję jeszcze shotgun. Pamiętaj, gdzie ten rekin jest. Jeszcze ta muzyka, jak w szczękach tak jest mrocznie. Bardzo. O, jest shotgun.
Jest shotgun.
Dobra.
Tylko chcesz go, czy wolisz taktycznego?
Mam taktikala, ale no widzowie, pogramy nowym. W ogóle rekin, gdzie jesteś? Dobra, jeden jest tutaj. Martyna, weź sobie na razie łódź.
Pada. Mam jump pada w razie czego jeszcze.
Dobra. Ale tu jest dużo szlurpa. Rekinie, dawaj, bo chcę na ciebie. Rekin, zabieraj żeś to. Dobra. I do strefy płyniemy, tak jest. Zakręcamy. Ale da się nawet tym skakać. No to jest sztos. To jest totalny sztos, widzowie. Jeszcze przyspieszyć się da. I rekin się jeszcze psuje, bo ma 2000 HP.
Tu jest rekin. Biorę go.
No to zabieraj, zabieraj. Masz wędkę?
Mam wędkę.
Tylko uważaj, żeby cię nie zjadł. A co się stanie? Czy one nas będą atakować? Dobra, idzie, idzie do ciebie. Idzie do ciebie, nie ściągaj, nie ściągaj wędki. Nie ściągaj wędki, nie bój się. Dobra, jest. <laughs> Dobra, no to do strefy. I wygrywamy na rekinach, tak jest. Mam nadzieję, że on się nie skończy jakoś tak, wiecie. Dawaj, Martyna, dawaj, dawaj.
Ja mam 2000 w nim.
Ale on jest nawet szybki. On jest nawet szybki. Ej, ciekawe, czy się da skybazy na rekinie zrobić. Jak myślisz? Jak się da wyjechać?
Kurczę. No, to by było kozackie.
Widzowie, jak zostawicie... Ej, rekinek, nie. Urwał się. Rekinek, chodź, żartowałem. No zabierz. No, Martyna sobie śmiga, pewnie. Dobra, jest, jest, jest. Jestem. Jak mnie porwał? 25 osób.
Lecimy do strefy.
Dobra.
Ja kozacko, bo tak nie hałasuje.
Tak.
Najlepszy środek transportu.
Dokładnie, nie ma takiego, wiecie, że... Tylko wędkę trzeba mieć, to jest minus. Dobra, do lewej strony, żeby nas nikt nie zauważył. Musimy tutaj, wiesz, uważać teraz. Ale dużo jest takich rozwalonych rzeczy. Ej, a ciekawe, co się stanie, jak rekinem najedziemy na wir. Jak myślisz?
Wydaje mi się, że wyskoczysz, nie? Tak jak skaczesz normalnie.
Ło, ło, co się stało? Rekin mi się urwał. Przywaliłem... Oj, oj. Co to mnie twój rekin uwalił?
Oj. One się zaczęły bić.
Chodź do lewej strony. Wow.
Twoje...
Masakra. Mam nadzieję, że tu nikogo nie ma. Ale ten skok jest, no to jest mistrzostwo świata. A na jump pad? Na to, co się stanie? Uuu, uuu, Jezus! Co się tu dzieje? Ej, nie.
Te rekinki są kozackie.
Nachodzimy na tą dużą.
Możemy próbować.
I tam, nie, tam się odbijają na tych. Na łodziach. Musimy uważać. Tam się coś kryje, tam z biegiem sezonu coś się odpali. Dobra, musimy uważać teraz. Płyniemy. Powolutku, pomalutku. Uważaj, bo będą strzelać od tego. Od miasta. Ej, a te łódki są chyba puste. Ta, te łódki są puste. Dawaj, naskoczymy na...
No to lecimy tam.
Ciekawe, co się stanie teraz. Aż się boję. Boję się, naprawdę się boję na to najeżdżać. Co się stanie?
Ło, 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 ło! Ło!
Oj, jaki skok!
Masakra. Dobra. Gdzie lecimy?
Do strefy?
Tak, do strefy. I musimy tu już tak, wiesz, chować się.
Czy tutaj? Od tej strony?
Od lewej strony, chodź za mną. Od góry pojedziemy, no. Musimy uważać. Ale on się wcale nie wścieka. On cały czas nas prowadzi. To jest nasz środek transportu.
Ale jak wjedziesz na ląd nim, to on się wścieka, że nie jest w wodzie.
Wow. Walnąłem o ciebie. Wow. <laughs> Ty, rekin.
<laughs> Co jest?
Rekin, uważaj, bo on zaatakuje. Ile tych rekinów jest w ogóle?
Ciekawa, ile tak się respi w jednej grze.
Wow! Co to było?
Czy? Sorki.
Musimy uważać. Może tam do tego pojedziemy, do tego kompleksu.
Nie rekin.
A da się stać na nim, czy nie? Trzeba pływać cały czas. Dobra, pływamy w kółko. Wow!
Ale agresywne.
Masakra. Ugryzę twojego.
<laughs> Nie ma opcji.
No patrz, czekaj.
Mój ma cały czas fula.
<laughs> Ale fajnie. Wow, masz. <laughs> Ale ja ci nie zjadam nim.
Ale...
Aha, bo my jesteśmy w jednej drużynie i dlatego.
I... O kurczę, to rekin też atakuje, jak jest się w przeciwnej drużynie?
Tak. Wow! I...
Wow! <laughs>
Co to było?
Co to było?
A, to jest statek Deadpoola tutaj. Zobacz.
Ty faktycznie.
Widzowie, 16 osób. A nie da się strzelać. Nie da się strzelać, szkoda. To jest niezłe.
O nie! Ten rekin mnie zjadł! Prawie.
<laughs> To uciekaj przed nim.
Patrz! 10 HP mi zjadł.
Dawaj go! Musimy iść do strefy, ale mamy wodę dalej w strefie, to jest najważniejsze.
Ja mam jump pada w razie czego, nie?
Dobra. Co za mecz. Ja nachodzę na wir, uwaga! Uhuhu! Uwaga, jeszcze raz! Łocie, panie! Wędka mi się prawie... Prawie mi się wędka, no dawaj Martyna. Zobaczcie jak wysoko. Rekin płynie.
To jest najlepsza zabawka na świecie.
A, nie dogonisz mnie. Nie dogonisz. Byleby nas nikt nie zauważył, to jest najważniejsze teraz. Są gości na domku, musimy uważać. Leć za mną najlepiej. Tu musimy pływać za tą górką, jak najdłużej. Pamiętajcie widzowie, challenge polega na tym, że musimy być tu jak najdłużej i najlepiej wygrać grę, ale to będzie mega ciężkie. Chociaż mamy trochę maców, ja mam trochę maców. A co to jest tutaj? Jakaś kapsuła. Dawaj Martyna, tu przy brzegu pływaj ze mną.
Pływam, pływam cały czas za tobą.
Dobra. Szkoda, że ląd jest w środku, no. Oni się dojeżdżają.
Byłoby ciekawiej.
Oni się dojeżdżają. Ej! Byłem rekinem przez chwilę, dlaczego? Aha, bo w sumie... I co, on zaciąga? Ej, da się strzelać! Tylko trzeba zoomować.
Gadasz.
No mówię ci.
Ty faktycznie.
Wow! Trafiłem go!
To GG.
Da się strzelać z tego.
Faktycznie. To jest przepotężne w takim razie.
No dawaj, ziomek, chodź się bić, cwaniaczku. Ty, tu są też ziomki. Aha, strefy nie mamy, o nie! Ale jesteśmy jak najdłużej. 10 osób cały czas. Ludzie chcą wygrać ten mecz. To jest najgorsze.
Wszyscy chcą parasolki.
Czy tu są jacyś ludzie jeszcze? Przed nami? A myślałem, że się nie da strzelać. Dobra, jest shotgun nowy. Dobra, wracamy, wracamy, wracamy na nie. Dobra, mam. Dobra.
Jestem.
A tu jest skrzynia jeszcze. Jest tu niebieska MK. Dobra, 9 osób zostało. Zabili się. 8 osób. O, szkoda, że nie mam amunicji. Ej, tu są goście. Martyna, u mnie.
Idę.
Wow! Dostałem głowę! Dostałem głowę! Dlaczego miałem takiego pecha? Widzowie, ja bawiłem się na tym świetnie. Jeśli podobał wam się ten odcinek, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i jutro będzie mega szalony odcinek z samego rana, także zaznaczcie sobie dzwoneczek. No i pamiętajcie o kodzie Ewela w sklepie. Trzymajcie się, piona!